Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na niedzielę, na drugą niedzielę po objawieniu Pańskim, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, mając dary według łaski, która nam jest dana różne, bądź proroctwo w zakresie wiary, bądź posługę w usługiwaniu, bądź kto uczy w nauce, kto napomina w napominaniu, kto użycza w prostocie, kto przełożony jest w zapobiegliwości, kto czyni miłosierdzie z wesołością. Miłość bez obłudy, brzydząc się złym, trzymajcie się dobrego, miłością braterską, jedni drugich miłując, uszanowaniem jeden drugiego uprzedzając, w pilności nieleniwi, duchem pałający, Panu służący, nadzieją się weselący, w utrapieniu cierpliwi, w modlitwie wytrwali, potrzebom świętych udzielający, w gościnności się kochający. Błogosławcie prześladujących was, błogosławcie, a nie przeklinajcie. Weselcie się z weselącymi, płaczcie z płaczącymi, będąc między sobą jednomyślni, wysoko nie rozumiejąc, ale do niskich się zniżając, nie bądźcie mądrymi we własnym mniemaniu. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego dnia były gody małżeńskie w Kanie Galilejskiej, a była tam matka Jezusowa. Wezwany też był na gody i Jezus, i uczniowie Jego. A gdy zabrakło wina, rzekła matka Jezusowa do Niego: wina nie mają. I rzecze jej Jezus: co mnie i tobie, niewiasto, jeszcze nie przyszła godzina moja. Rzecze matka Jego sługom: cokolwiek wam powie, czyńcie. A było tam sześć stągwi kamiennych postawionych dla oczyszczenia żydowskiego, biorących w siebie każda po dwa albo trzy wiadra. Rzecze im Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż do wierzchu. I rzecze im Jezus: czerpajcie teraz, a zanieście gospodarzowi wesela. I zanieśli. A gdy gospodarz wesela skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd by było, lecz wiedzieli słudzy, którzy wodę czerpali, woła oblubieńca gospodarz wesela i rzecze mu: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy sobie podpiją, wtedy podlejsze. Ty zaś dobre wino zachowałeś aż do tego czasu. Ten początek cudów uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej i objawił swoją chwałę i uwierzyli weń uczniowie Jego. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Po Chrzcie Pańskim zakończyliśmy okres Bożego Narodzenia. Jednakże dzisiejsza niedziela jest niedzielą dosyć szczególną, albowiem tajemnica dnia dzisiejszego obchodzona była niegdyś właśnie szóstego stycznia. W objawienie Pańskie szóstego stycznia Kościół Święty obchodził tajemnicę, można powiedzieć, obchod, był to obchód trzech tajemnic, w których Chrystus Pan objawia się ludzkości. W Trzech Króli, w objawienie Pańskie, widzieliśmy mędrców ze wschodu, widzieliśmy pogan, których Pan Bóg przyprowadza do Jezusa Chrystusa, ażeby prawdziwemu Bogu, prawdziwemu Królowi oddać cześć, oddać pokłon. W ten sposób Pan Bóg pokazuje, że Chrystus rodzi się dla całego świata i Pan Bóg chce zbawienia dla, dla całego świata. A więc także wśród tych pogan wzbudza pewną myśl przewodnią, wzbudza natchnienie, wzbudza proroctwo, ażeby te wszystkie proroctwa zeszły się w jednym dniu, w jednej osobie, w Jezusie Chrystusie. Bóg pokazuje swojego Syna całemu światu. Nie tylko pasterzom, narodowi wybranemu, ale także do żłóbka przyprowadza wszystkie narody. Tego samego dnia Kościół Święty przez wiele wieków obchodził także tajemnicę innego objawienia się Chrystusa. Objawienia się Chrystusa w dniu Chrztu Pańskiego.
Kiedy to nie pasterze u żłóbka, nie królowie, ale sam Bóg wskazuje na Jezusa Chrystusa, kiedy otwiera się niebo i mówi: ten jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I słyszeliśmy w Ewangelii, święty Jan mówi, że powiedział mi ten, który mnie posłał, ten, na którym ujrzysz Ducha Świętego zstępującego, gołębicę, który się zatrzyma na nim, ten jest mój Syn umiłowany. A więc Bóg Ojciec i Jan Chrzciciel objawiają Izraelowi Jezusa Chrystusa jako Boga i Mesjasza, czyli jest to drugie objawienie. I również szóstego stycznia Kościół od wieków świętował taj- dzisiejszą tajemnicę, dzisiejszej niedzieli. Kiedy to nie pasterze, nie królowie, nie Bóg Ojciec, nie Jan Chrzciciel, ale sam Chrystus objawia siebie jako prawdziwy Bóg. Bo żaden człowiek, ani wszyscy ludzie na całej kuli ziemskiej nie są w stanie swoją myślą, swoim czynem sprawić na zawołania, żeby woda stała się winem. Ta domena stwarzania rzeczy z niczego jest domeną Boga, bo to Bóg słowem, swoją myślą stwarza świat. I Chrystus stwarza dzisiaj jako Stwórca wino, materię wina. A więc można powiedzieć, że dzisiejsza niedziela zamyka to, co szóstego stycznia żeśmy rozpoczęli świętować. Zamyka ten wielki i uroczysty pochód objawiania się Chrystusa w świecie. I narodowi wybranemu, i wszystkim innym narodom. I dzisiaj, kochani, widzimy w Ewangelii Chrystusa, który po raz pierwszy zabiera głos. Po raz pierwszy daje świadectwo o sobie, a tak naprawdę daje świadectwo o swoim bóstwie, daje świadectwo o swojej wszechmocy i pokazuje, że nie jest tylko tym, na którego naród wybrany czekał, jakimś niezwykłym bohaterem narodowym, który ma wezwać do walki i do oswobodzenia Izraela z niewoli rzymskiej, czy jakichkolwiek innych tamtejszych ciemiężycieli, ale okazuje się jako wszechmogący Bóg.
Który jedną myślą może sprawić, że wino, że woda staje się winem. Że nawet materia może zostać ulepszona przez tego, który tę materię stwarza, tak jak i każdy artysta, malując obraz, może go upiększyć, a rzeźbiarz może upiększyć swoją rzeźbę. Tak Pan Bóg może upiększać według swojej woli to, co stworzył, na rodzaj piękniejszy. Dzisiejsza Ewangelia kryje w sobie bardzo wiele ciekawych i głębokich tajemnic. Pierwsza. Kto zauważa na tym weselu, że zaczyna coś na nim brakować, że coś jest nie tak? Maryja. Ona była pierwszą, która zainteresowała się niedolą człowieka. I ta domena, kochani, jest charakterystyczna dla Matki Najświętszej aż do dzisiaj. Ona interesuje się nieustannie niedolą i brakami człowieka. I chce wymadlać usunięcie tych braków i tej niedoli dla całego rodzaju ludzkiego. Dlatego przecież nie pomylił się Pan, kiedy pod krzyżu daje nam Maryję za matkę, a nas oddaje jej jako dzieci. Bo chociaż ojciec będzie najlepszy, to matki ojciec nie zastąpi. I dlatego Chrystus Pan daje nas Maryi za matkę, a Maryi daje nas za swoje dzieci. I jaka jest pierwsza nauka? Że ten może najpewniej do nieba kroczyć, kto odda się pod opiekę i posłuszeństwo Najświętszej Maryi Panny. Nie ma pobożnego życia bez Matki Najświętszej. I to dlatego różne powstające na przestrzeni dziejów religie z szatańskich pobudek wykreślają Maryję jako matkę rodzaju ludzkiego. Druga nauka. Wyobraźcie sobie sytuację wesela, już pewnie nieraz o tym mówiłem, ale no raz w roku z tej okazji trzeba to przypomnieć. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście na weselu, podchodzi do kelnerów jakiś gość, który był zaproszony na to wesele i mówi tak: proszę, żebyście wzięli wszystkie garki, pójdziemy do innej dzielnicy, napełnimy je wodą i je przyniesiecie z powrotem na wesele.
No pewnie nikt by nie spełnił tej prośby. Wszyscy patrzyliby ze zdziwieniem, z zaskoczeniem. A ci słudzy kamienne stągwie biorą ze sobą, idą do punktu, skąd można czerpać wodę, bo przypominam, dwa tysiące lat temu w Palestynie nie było wodociągów. Nie można było sobie w kuchni weselnej nabrać wody. Było jedno, w zależności od miejscowości, w większych miastach więcej ujęć wody, skąd można było tę wodę po prostu na swoich barkach przynieść. I tu widzimy kolejna sprawa, że Maryja uczy nas posłuszeństwa Chrystusowi, bo mówi tym sługom: uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. I Maryja do dzisiaj mówi to samo. Ona podczas żadnych objawień nigdy nie chciała realizować swojej woli. Przez wszystkie objawienia maryjne to się przebija. Róbcie wszystko, cokolwiek mój syn powie, co tylko zechce. Ona jest heroldem, która zstępuje z nieba, żeby przekazywać wolę Pana Boga. Róbcie wszystko, cokolwiek On powie. Nawet jeżeli tego nie rozumiecie, nawet jeżeli to dla was się wydaje najbardziej absurdalne na świecie, niepotrzebne, dziwne. Róbcie wszystko, cokolwiek wam powie. A więc Maryja jest pierwszą, która uczy nas posłuszeństwa woli Bożej. Posłuszeństwa woli Bożej w smutkach i radościach, aż po krzyż, kiedy Maryja wypłakała wszystkie swoje łzy. Róbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I z drugiej strony zobaczcie na ofiarną odpowiedź tych sług. Oni napełniają te stągwie nie do połowy, żeby lżej było nam je przynieść. Ale tak jak święty Jan to zapisuje i nie jest to bez przyczyny, że napełnili aż po brzegi. A więc dołożyli sobie pracy, dołożyli sobie ciężaru. Bo tak jak święty Tomasz z Akwinu uczy, łaska buduje na naturze. Człowiek sieje, Pan Bóg daje wzrost. Człowiek nie sieje, Pan Bóg nie da wzrostu. Ile posiejesz, tyle żąć będziesz.
A jakie będzie żniwo, taki będzie twój wzrost i tyle się najesz. A więc uczy ta Ewangelia nas dzisiaj, że względem Pana Boga trzeba bezwzględnie być ofiarnym. Nie pytać się, nie oglądać, robić wszystko, cokolwiek powie. Nie kombinować, jakby to było lżej, ale cieszyć się, że czasami pod tym ciężarem życia, obowiązków możemy natrudzić się dla Chrystusa Pana. Bo my w świecie bez bólu, w świecie wydawałoby się bez problemów, chcemy rzeczywiście za wszelką cenę, nawet za cenę odrzucenia Pana Boga, chcemy, żeby wszystko było łatwiejsze. A dzisiejsi słudzy pokazują zupełnie inną postawę. Nie względem Pana Boga, nie względem Jego woli. Tak jak się pytania pojawia-, pojawiają, a proszę księdza, jak my będziemy na pasterce, to na drugi dzień też musimy przyjść? Nie. Tak jak ci słudzy nie musieli do pełna nalewać stągwi kamiennych. Ale nasza ofiara, nasza ofiarność, nasza szczodrobliwość, ile my wody dobrych uczynków nalejemy, tyle Pan Bóg zamieni w wino, a więc w swoją łaskę. I zobaczcie na pewien owoc. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że nasze życie będzie weselem, na którym nie będzie niczego brakować, tylko wtedy, jeżeli zaprosimy na to wesele Pana Jezusa i Jego Matkę. I też dla mnie takim wspaniałym świadectwem jest to, że kiedy tutaj zaczęliście przychodzić na mszę świętą trydencką, słuchaliście kazań, patrzyliście, co się tutaj dzieje, to masowo w waszych domach zaczęły pojawiać się te obrazy, które mam za plecami. Obrazy serca Pana Jezusa i z niepokalanego serca Najświętszej Maryi Panny. Widziałem tę radość. Proszę księdza, a tu znaleźliśmy w internecie takie obrazy, kupiliśmy, a to tutaj, a to tam, a przyjdzie, ksiądz poświęci, uroczyście e, zainauguruje e, właśnie naszą cześć do serca Jezusowego w naszych domach. Jest to owoc, jest to oficjalne zaproszenie do waszego życia Pana Jezusa i Matki Najświętszej, co trzeba pochwalić. I to dlatego od samego początku, tutaj, także w tym miejscu, jedna z pierwszych form modlitewnych, jaka powstała i chciałem, żeby powstała, to jest żywy różaniec. I drugi filar, Straż Honorowa Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Tych dwóch filarów potrzebuje każdy katolik. Tak jak potrzebowali dzisiejsi ślubnicy w Kanie Galilejskiej. Jeżeli te filary będą podpierać każdy dom, każdą rodzinę, każde państwo i każde społeczeństwo, to ono się nie zawali. A ilekroć będziemy chcieli usunąć którąś z tych kolumn, wszystko legnie w gruzach, jak świątynia jerozolimska, która wyparła się swojego Boga. I kolejna uroczystość, która dzisiaj się zbiega, opatrznościowo. Dzisiaj Kościół Święty oddaje cześć ze względu na liturgiczną uroczystość, którą niestety niedziela przykrywa w tym roku. Jest to uroczystość świętego Józefa Sebastiana Pelczara. dziewiętnastego stycznia właśnie obchodzimy jego liturgiczne wspomnienie. W naszej świątyni jest on obecny od samego początku. Relikwie świętego Józefa Sebastiana Pelczara zostały przekazane nam przez księdza arcybiskupa w dniu erygowania duszpasterstwa, w dniu, można powiedzieć, poświęcenia naszej kaplicy, poświęcenia naszego kościoła rektoralnego. Wielki, światły, wspaniały biskup, których nam tak bardzo w tych czasach teraz trzeba. Kilka słów o rysie historycznym. Święty Józef Sebastian Pelczar rodzi się w połowie dziewiętnastego wieku, w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku w Korczynie koło Krosna. Pochodzi z rodziny zwykłych rolników i co ważne, od szóstego roku życia święty Józef Sebastian Pelczar jest ministrantem w swojej parafii. Od szóstego roku życia jest ministrantem. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku zdaje maturę, wstępuje do seminarium i cztery lata później przyjmuje święcenia kapłańskie. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, a więc rok po święceniach, zostaje skierowany przez biskupa na studia w Rzymie, gdzie przez dwa lata broni dwa doktoraty z teologii i prawa kanonicznego. Rozczytuje się tam w dziełach y, mistyków, rozważa życie duchowe, czyta Pisma Świętych, które owocują właśnie jego dalszą pracą duszpasterską. To on przecież wydaje te obszerne dwa tomy życia duchowego, bo to był biskup, który najbardziej troszczył się o duchowe wykształcenie swoich diecezjan i księży. I pisze ogólny podręcznik duchowy, chociaż nie był i nie studiował teologii duchowości.
Ale przez jego pobożność rodzą się te dwa wspaniałe dzieła, do świeckich i do kapłanów. Rozmyślania dla kapłanów na każdy dzień. O tym, czym jest tajemnica kapłaństwa i jak to życie kapłańskie przeżywać. Święty Józef Sebastian Pelczar jest również, w końcu staje się rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Odznaczał się gorliwością, szczególnym nabożeństwem do Najświętszego Sakramentu, do Najświętszego Serca Pana Jezusa i do Najświętszej Maryi Panny. To, o czym dzisiaj mówi Ewangelia, to, o czym uczy Kościół, święty Józef Sebastian Pelczar wpisał w swoje życie. Msza święta, serce Pana Jezusa i Niepokalana Dziewica. To on przypomina nam także z tego obrazu, że temu trzeba się całkowicie oddać. Kiedy w dwa tysiące trzecim roku święty Józef Sebastian Pelczar był kanonizowany, Jan Paweł drugi powiedział o nim, można powiedzieć, wypowiedział motto jego życia. Wszystko dla Najświętszego Serca Jezusowego przez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny. Bo to on przecież, jako biskup przemyski, na urząd ordynariusza został wybrany w tysiąc dziewięćsetnym roku. Uczy właśnie i poświęca całe swoje życie, żeby uświęcać swoją diecezję. To on jako gorliwy patriota i gorliwy katolik po stu siedemdziesięciu dziewięciu latach, pomimo zaborów, jako jedyny w całej Polsce, która nie istnieje, zwołuje synod diecezji przemyskiej. Nie boi się władzy. I po stu siedemdziesięciu dziewięciu latach przerwy, jako jedyny biskup w Polsce, ma tę duchową odwagę, ażeby zająć się odnową duchową diecezji przemyskiej. I to on, rozpalając właśnie wtedy swoimi pismami, swoimi kazaniami, swoimi publikacjami tamtą ziemię, chcemy uczyć się i zapalać dla miłości serca Pana Jezusa, Eucharystii Matki Najświętszej, przez Jego przykład. To w ubiegłym roku obchodziliśmy setną rocznicę Jego śmierci, bo umiera w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku i w minionym roku właśnie żeśmy tę setną rocznicę obchodzili. Z tej okazji namalowaliśmy ten obraz, który wisi w naszej świątyni.
Jest to święty biskup, nauczyciel duchowości, do którego powinien się każdy katolik uciekać. Dlatego, kochani, z tej okazji, także tego święta, dzisiaj po mszy świętej, kiedy odśpiewamy antyfonę maryjną, odmówimy modlitwę z racji na tydzień modlitw o jedność chrześcijan i po tej wspólnej modlitwie, których teksty macie tutaj rozłożone na ławkach, będzie możliwość ucałowania relikwii świętego Józefa Sebastiana Pelczara. Dlatego serdecznie zachęcam, ażeby ten gest był właśnie zaproszeniem i taką, można powiedzieć, rozpaleniem w naszym życiu potrzeby nieustannego zgłębiania swojej duchowości i zachęcam szczególnie, żeby to czynić przez przykład i za pomocą publikacji życia duchowego, którego zostawia nam święty Józef Sebastian Pelczar. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń.